Cześć, hej, co tam? Czy wszystko działa?
Dobra, przywitaj się i przedstaw.
Hej, wow, 2 sekundy i już. Hej, mam na imię Agnieszka i jestem wolontariuszką Podlaskiego Ochotniczego Pogotowia Humanitarnego. Agnieszka Gryz. <laughs>
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Maćkiewicz, przyjechałem ze Śląska, z Tarnowskich Gór, mam 46 lat i w tym tygodniu minionym zostałem członkiem Podlaskiego Ochotniczego Pogotowia Humanitarnego. Przede wszystkim jestem bardzo tak zaniepokojony tym, co tu się dzieje. Spodziewałem się, że to, co zobaczę, będzie trudne nawet do zrozumienia. I niestety okazało się, że tak właśnie jest. To, co tutaj się odbywa, tragedia ludzi, którzy muszą w jakiś sposób ratować swoje życie, jest bardzo, bardzo przykra, bardzo ciężka. No i to gdzieś powoduje, że odczuwam taką potrzebę, żeby w jakikolwiek sposób przyczynić się choć troszeczkę w miarę swoich możliwości do tego, żeby jakiś wkład w to wnieść, żeby trochę pomóc, żeby coś z siebie dać, ale przede wszystkim, żeby w jakikolwiek sposób ulżyć tym ludziom.
Na pograniczu jestem po raz pierwszy, przyjechałam tu kilka dni temu. Spędziłam tu 4 dni, odbywając patrole po lesie. Nie udało nam się odnaleźć żadnych osób, aczkolwiek nie było też żadnych alarmów, które by zostały przez nich podniesione, więc osobiście cieszę się z tego. Aczkolwiek napotkaliśmy dość sporo koczowisk, które sprzątaliśmy w lesie. Staraliśmy się rozglądać, patrzeć, czy nie ma jednak osób, które być może są gdzieś w pobliżu, ale po prostu nie skontaktowały się z nami. Aczkolwiek nikogo nie odnaleźliśmy tym razem. Ale myślę, że był to dobry trening. Zamierzam wrócić tu w kolejnych tygodniach i poświęcać się na tyle, na ile jestem w stanie.
Tomku, twój pierwszy dyżur i od razu bardzo poważna akcja, która polegała na odszukaniu chorej, samotnej kobiety w nocy. Co z tego zapamiętałeś? Jakie są twoje wrażenia? Co przeżywałeś, gdy musiałeś pójść w nocy do lasu?
Przeżywałem na pewno ogromny stres, taki jakby podwójny, bo z jednej strony bardzo bałem się, że ta akcja zakończy się niepowodzeniem. Z drugiej strony nie ukrywam, że pierwszy raz znalazłem się w takim miejscu, jeszcze tym bardziej w środku nocy. W pewnym momencie <laughs> musiałem zostać sam. Nie ukrywam, że było to dla mnie też osobiście dlatego właśnie podwójnie trudne. Z jednej strony właśnie dlatego, że jakaś tak No bałem się trochę o siebie, nie będę ukrywał, ale z drugiej strony też dlatego, że albo może przede wszystkim dlatego, że bałem się właśnie, że ta akcja zakończy się niepowodzeniem, ponieważ ona się wydłużała w czasie, nie było widać jakby szans na powodzenie w pewnym momencie. I no, ta sytuacja naprawdę była dla mnie trudna, nie ukrywam.
Tapez de la main si vous parlez français.
Do you speak English? Ona jest w ciężkim stanie.
Jak już udało się odnaleźć poszukiwaną, udzielaliśmy jej pierwszej pomocy. Ta osoba była przytomna, tyle że nie było z nią żadnego kontaktu. Była w stanie bardzo ciężkim, wymiotowała, miała drgawki, także zabezpieczyliśmy wszyscy wspólnie tutaj, tak żeby jej więcej nic się już nie stało. Podawaliśmy jej wodę, staraliśmy się jej przynieść ulgę i następnie musieliśmy przenieść ją do miejsca, do którego mogły dotrzeć służby medyczne z noszami, tak żeby już przenieść tą poszkodowaną, tą osobę do karetki i udzielić już fachowej pomocy.
Ja miałam ten przywilej, że byłam otoczona osobami, które były już w tym lesie nieraz i znają teren doskonale. A i tak odczuwałam zmęczenie, odczuwałam te trudy pokonywania tras, chociaż byłam w tym lesie zaledwie kilka godzin i to w ciągu dnia, nie w ciągu nocy. Są powalone gałęzie, są zwierzęta, są owady, których uchodźcy znajdujący się na tym pograniczu nie są w stanie powstrzymać od siebie. My mieliśmy komfort używania wszelkiego rodzaju środków przeciwkomarowych chociażby, a i tak nie byliśmy w stanie powstrzymać tych komarów, co jest takim bardzo małym aspektem, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, jak bardzo wpływa to na komfort i dyskomfort przede wszystkim osób, które znajdują się tu na porządku dziennym i wszelkie te trudy terenowe są niezwykle trudne do przejścia i do zniesienia przez dni i dni, być może nawet tygodnie. Są tu też tereny bagniste, na których łatwo jest zabłądzić, łatwo jest utknąć. Nie ma zasięgu, jest utrudniony kontakt, więc pomoc organizacji taka jak POPH jest nieoceniona. Na mediach społecznościowych zobaczyłam post Oliwii, dziewczynie, która przybyła tutaj z Kamerunu, której niestety nie udało się uratować. Zostało odnalezione jej ciało i został zorganizowany pogrzeb, który był relacjonowany także na mediach społecznościowych, co bardzo mną wstrząsnęło. Zostałam też wzruszona. To była relacja, której nigdy wcześniej nie widziałam w mediach społecznościowych, bo oczywiście Pojawiają się doniesienia o ciałach, o osobach żywych, nieżywych, które są na tej granicy. Wiadomo, jak wygląda sytuacja, ale to było coś niespotykanego do tej pory i widziałam, jak personalnie działacze POPH-u podchodzą do sprawy. Został zorganizowany pogrzeb oraz rodzina Liwin została ściągnięta z Kamerunu i miałam okazję widzieć relacje. I po tej sytuacji postanowiłam napisać do POPH-u i zapytać, czy jest pomoc, która przydałaby się z mojej strony, czy jest coś, co ja mogę zaoferować POPH-owi i jestem tutaj i staram się robić, co mogę.
Z czym wyjedziesz do domu, na Śląsk? O czym będziesz opowiadał znajomym?
Na pewno będę opowiadał o tym, jak duża rozbieżność jest między tym, co tu się naprawdę dzieje, a tym, co możemy usłyszeć w mediach. Na pewno będę próbował zachęcić osoby, bo tu sytuacja jest taka, że chyba każdy, nawet osoba taka jak ja, bez żadnego przygotowania, bez żadnego doświadczenia, przyda się po prostu no, do prostych czynności, nawet do tego, żeby poszerzyć w krytycznej sytuacji liczbę osób szukających zaginionych. Także myślę, że tutaj ja osobiście bardzo dużo też zyskałem na tym, że tutaj przyjechałem, ponieważ w jakiś sposób się sprawdziłem, ale wrażenia, które stąd wywożę, są bardzo, bardzo głębokie. Słowo pozytywne, nie wiem, czy jest do końca prawidłowe, tak? Bo najlepiej by było, żeby można było tu przyjechać na piękne Podlasie turystycznie, pozwiedzać, pochodzić jeszcze z przewodnikiem po puszczy i zobaczyć, jak to wszystko tutaj, jak to piękna jest okolica, no ale wiadomo, że w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej sytuacji nie ma na to miejsca, nie ma na to czasu. Ale tak jak mówię, jeśli chodzi o moje indywidualne wrażenia, są one bardzo bogate i trudno mi je jakoś bardziej sprecyzować, czy one są pozytywne, czy negatywne. Z jednej strony są negatywne, bo przeraża mnie to, co tu się dzieje, ale z drugiej strony są pozytywne, bo poznałem wspaniałych ludzi, którzy i angażują się w naprawdę wielką i ważną sprawę.
Zarówno aktywistom, jak i Polkom, Polakom życzę jak najwięcej empatii. Bez tego nie da się wykonywać tak trudnej pracy. Nie da się przyswajać też tych wiadomości, które same w sobie są trudne i myślę, że wiele osób przestało już odczuwać tą empatię ze względu na to, jak wiele jest informacji, które spływają na nas z każdej strony i wszystkie są o tragicznym charakterze, niemalże wszystkie. Zdarzają się oczywiście te pozytywne historie, ale one jednak toną w ogromie tragedii, która dzieje się na granicy polsko-białoruskiej, więc mam nadzieję, że wszyscy będziemy pamiętać o empatii. A jeśli chodzi o mnie, zdecydowanie zamierzam wrócić, pomagać dalej i działać razem z teamem POPH-u.